Mówią, że obligacje są nudne. Możliwe, ale mam dwa typy obligacji w portfelu, gdzie do jednego sprowokował mnie szalony rynek kryptowalut. Drugi to już zwykła spekulacja. Ale jak to? Obligacje do spekulacji? Zapraszam do wyjaśnienia. Zacznijmy od pierwszego typu obligacji, jakie mam w portfelu, które mają, tak jak tu widzicie, ważyć w całym moim portfelu pięć procent, aktualnie ważą sześć przecinek siedemdziesiąt procent. Są to polskie obligacje indeksowane inflacją. I do tej części zostałem sprowokowany przez rynek kryptowalut, bo jak zaczynałem swoje inwestycje, to zaczynałem właśnie od tego rynku, dlatego może mam już teraz aktualnie dość grubą skórę, jeśli chodzi o inwestycje, ale zaczynałem w rynku kryptowalut, po czym straciłem procentowo sporo, powiedzmy pięćdziesiąt procent na kryptowalutach. No i stwierdziłem wtedy, że okej, ochłoń, naucz się, potem inwestuj, bo tak na hip hip hura, wszyscy kupujemy kryptowaluty, wszyscy zarabiamy, to nie poszło. Także zacząłem edukację w kontekście inwestowania i na początek już inwestowałem powiedzmy w te obligacje indeksowane inflacją, bo na tamten czas to było najlepsze aktywo, na jakim się znałem, powiedzmy. Także ta część jest typowo do stabilizacji portfela, chociaż pięć procent to jest mało, jeśli mówimy o jakimś tam stabiliza-, jakiejś dużej stabilizacji. Natomiast no, jest ona wyrażona w złotówkach, tak jak widzicie, no, są to polskie obligacje i pokażę wam mniej więcej, jak one działają na szybko. Ja kupuję obligacje dla beneficjentów programu pięćset plus, to są te R O D. I jak one działają? W pierwszym roku otrzymujemy na ten moment, jeśli byście teraz kupowali w marcu, to otrzymujecie przez pierwszy rok dwa i pół procent, potem dostajemy marżę, aktualnie jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent plus odczyt z inflacji, czyli przy na przykład inflacji osiem procent mielibyśmy oprocentowane dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć tych środków. Zaraz jeszcze wam pokażę na przykładzie. Są to obligacje dwunastoletnie, one mają najlepsze tą stopę oprocentowania, czy te odsetki. Obligacje te to nic innego jak pożyczka dla państwa, czyli my pożyczamy państwu pieniądze i państwo nam oddaje w odsetkach. I jak widzicie, odsetki są z roczną kapitalizacją, także przez te dwanaście lat pięknie nam działa procent składany i po całym tym okresie dopiero płacimy podatek. Tylko uwaga, jeśli oglądacie to jeszcze w marcu, to zobaczcie, że troszeczkę poprawia się oprocentowanie w pierwszym roku. Jest aktualnie dwa i pół. Jakbyście teraz kupili w marcu, to macie dwa i pół przez pierwszy rok, a już w kwietniu wzrasta to do trzech procent w pierwszym roku. Potem się nie zmienia, jest inflacja plus jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, no ale te pół procent możecie już tak naprawdę poczekać kilka dni i ewentualnie wtedy kupować. Tutaj tylko uwaga, że jeśli byście chcieli wcześniej wypłacić te środki, to za każdą taką obligację kupioną za sto złotych musicie opłacić karę dwóch złotych, czyli tak naprawdę dwa procent z zysku, samego zysku. Jeśli nie us-, nie uzyskaliście jeszcze takiego zysku, no to po prostu dostajecie tyle, ile wpłaciliście. Tutaj nie można wyjść na minus w tej inwestycji, ale tylko taka uwaga, żebyście starali się jak najdłużej trzymać te środki, bo wtedy najlepiej działa procent składany. I teraz zobaczcie, jak to wygląda w moim przypadku. Ja kupowałem te obligacje, zacząłem w dwa tysiące dziewiętnastym w listopadzie i wtedy miałem trochę lepsze warunki zakupu, czyli w pierwszym roku miałem trzy przecinek dwa procent, potem mam inflacja plus dwa procent i jak widzicie tutaj zacząłem kupować, potem jeszcze dokupowałem dalej, także łącznie kupiłem obligacji za dwanaście tysięcy sto złotych i tu widzicie, jak miesiąc, miesiąc ten procent składany zaczyna działać i coraz więcej pieniędzy mam na koncie. I teraz tutaj w ramach tej tabelki chciałem wam pokazać, kiedy się takie obligacje mogą opłacać, a kiedy nie. Osobną kwestią jest fakt, czy my wierzymy w tą oficjalną inflację, czy nie. Wiadomo, że dla każdego ta inflacja jest jednak inna, bo kupujemy inne rzeczy, no ale tak, żeby pokazać wam mniej więcej, kiedy te na przykład tutaj kwietniowe mogą się opłacać, to zobaczcie, wpłacamy dziesięć tysięcy, zakładamy inflację sześć procent, średnią przez te dwanaście lat. Wiadomo, że teraz jest większa, potem może będzie mniejsza, zakładamy sobie sześć procent. Obligacje, które możecie kupić w kwietniu, na początku mają trzy procent w pierwszym roku, a potem inflacja plus jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent. I tu zgodnie z tymi wyliczeniami przy średniej inflacji sześć procent na koniec mielibyście dwadzieścia tysięcy osiemset sześćdziesiąt złotych po dwunastu latach, a równowartość tych dziesięciu tysięcy to będzie koło dwudziestu tysięcy sto dwadzieścia jeden złotych. Także tu widzicie, że już się opłaca. Tu wiadomo, nie zarabiamy nad tym nie wiadomo jak. To jest bardziej, żeby nie przegrać z tą inflacją. Możemy te jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, czy w moim przypadku dwa procent traktować właśnie jako to, że u nas inflacja jest trochę wyższa niż ta oficjalna, ale jak tu widzicie, przy sześciu procentach wychodzi całkiem ok. Natomiast im większy ten procent inflacji, powiedzmy, że przez dwanaście lat będziemy mieli dziesięć procent cały czas, to tu już widzicie, że przy dziesięciu procentach wychodzimy nawet na minus nominalnie, w sensie trzydzieści jeden tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery będzie warte za dwanaście lat dziesięć tysięcy, jeśli byśmy mieli stałą średnią inflację dziesięć procent, no a my po takiej inwestycji dostaniemy trzydzieści tysięcy dwieście szesnaście złotych, a to jest spowodowane tym, że po tym całym okresie musimy zapłacić podatek Belki z tych całych zysków, które mieliśmy, dlatego tutaj jak widzicie już przy tak dużej inflacji to się nie opłaca, natomiast no to nie są jeszcze też ogromne różnice przy dziesięciu procentach przez dwanaście lat. Sami musicie sobie ocenić, jak wy czujecie, że inflacja będzie przez kolejne lata rosnąć czy maleć. Natomiast tak jak mówię, dla mnie to jest stabilizacja portfela. Bardzo to lubię, że co miesiąc jak podsumowujemy sobie mój portfel, to zawsze jest na plus. Tutaj nigdy nie ma sytuacji, żebym miał mniej niż miałem miesiąc temu, aczkolwiek no pięć procent to też nie jest jakaś duża część mojego portfela.
W razie jakichkolwiek problemów czy niezrozumienia, jak działają takie obligacje, czy jakie macie możliwości, bo są jeszcze sześcioletnie na przykład z gorszym oprocentowaniem, wejdźcie sobie na obligacje skarbowe kropka p l, tam jest wszystko, myślę, że dosyć jasno wyjaśnione. Drugim typem obligacji, jakie mam w swoim portfelu, to długoterminowe obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych. Kryją się pod E T F-em iShares U S D Treasury Bond. Jak widzicie, są one właśnie długoterminowe, czyli z okresem wykupu ponad dwudziestoletnim. Najpierw powiem Wam mniej więcej, jak one działają i jak one mogą zachowywać się w różnych okresach i potem pokażę, po co ja je właściwie trzymam. Taki E T F składa się z różnych obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych. Okres wykupu, jak widzicie, jest w różnych latach, ale mają być ponad dwudziestoletnie. Takie obligacje w porównaniu do krótkoterminowych obligacji charakteryzują się większą zmiennością na wykresie i też większymi odsetkami. I tu widzicie przykład, jak dostałem odsetki od, czy tu nazwane u brokera dywidenda, no ale to są odsetki od tego E T F-u skupiającego te obligacje i to działa podobnie jak akcje, czyli od tego trzeba zapłacić podatek belki. Tak samo jeśli sprzedamy drożej niż kupiliśmy, to też musimy zapłacić podatek od zysków kapitałowych, normalnie jak z akcjami. Natomiast zwróćcie uwagę, ja jak kupowałem te obligacje, to chyba mam wrażenie, że nie było, może ja coś przegapiłem, ale chyba wtedy nie, nie miałem u brokera możliwości kupienia takich obligacji z możliwością akumulowania tych dywidend czy odsetek. Oczywiście jak, jeśli bym mógł, to bym wybrał taką opcję, bo no od tego trzeba zapłacić podatek, a tak to by był, te dywidendy byłyby zaraz reinwestowane w ten E T F, no ale teraz już jest taka opcja w DEGIRO, także na pewno przy jakichś kolejnych okazjach będę kupował już A C C, ale jak widzicie też swoją drogą, zobaczcie, że też pokazałem trochę większy okres, bo DEGIRO zawsze pobiera podatek z dywidend, najpierw ten withholding tax piętnaście procent od różnych tutaj spółek amerykańskich, natomiast z obligacji ten podatek nie jest pobierany i dopiero na koniec roku, czy przy rozliczeniu w kolejnym roku będziemy musieli zapłacić już całość dziewiętnaście procent, ale przez ten czas możemy jakby obracać tymi pieniędzmi, także też taka ciekawostka. No i teraz najważniejsza rzecz, dlaczego ja posiadam te obligacje. Zobaczcie, jak one się zachowują przez, tutaj widzicie okres prawie dwadzieścia lat. Początkowo jeśli zainwestowalibyśmy dziesięć tysięcy, to tu mamy właśnie te na niebiesko długoterminowe obligacje, na czerwono jest S and P pięćset i zobaczcie dwa kluczowe okresy dla mnie. Tutaj dwa tysiące dziewiąty krach na rynkach, S and P pięćset pikuje w dół i w tym samym czasie obligacje rosną. Inwestorzy panikując, wyprzedając się z, tej, z tych akcji, wielu z nich woli przejść do tak zwanego, powiedzmy, safe haven, czyli właśnie do obligacji, co powoduje wzrost tej wyceny. To on nie jest długi, jak widzicie, to jest mocny wzrost i za chwilę jest spadek. Tutaj podobnie mieliśmy ten krach covidowy, mocny spadek, a w tym samym czasie mieliśmy wzrost wyceny takich obligacji. Z drugiej strony właśnie w tych samych momentach Zobaczcie, że dolar najczęściej, jeśli jest jakiś krach, jakiś taki okres niepewności, inwestorzy uciekają z walut, które uznają za jakieś ryzykowne, takich jak złotówka, i właśnie uciekają do bardziej stabilnych walut typu właśnie dolar. I zobaczcie, że w tym czasie tutaj dolar wzrósł z dwóch do trzech i pół, ponad trzech i pół w krótkim okresie i podobnie tutaj mieliśmy taki wzrost związany właśnie z kowidem. I teraz jeśli naniesiemy sobie te dwa, powiedzmy, aktywa, czyli obligacje plus waluty, to widzicie, że możemy w krótkim okresie właśnie na czas spadków bardzo mocno wybić się, jeśli chodzi o wycenę w naszych złotówkach, posiadając właśnie długoterminowe obligacje skarbowe, bo po pierwsze rosną, rosną obligacje, ludzie uciekają do obligacji z akcji, a po drugie uciekają ze złotówki do dolara i wtedy wycena dolara rośnie też nam w złotówkach. I to jest właśnie taka moja mała spekulacja, bo te obligacje trzymam jako amunicja do spadków na giełdzie. Tylko wtedy będę je sprzedawał, jeśli będą duże spadki na giełdzie i właśnie ludzie zaczną uciekać do obligacji i również uciekać do dolara i odchodzić od tak ryzykownych walut jak złotówka. Natomiast dwie kwestie, które chciałem zaznaczyć. W okresie rosnących stóp procentowych, jakie będziemy prawdopodobnie teraz mieli, wycena obligacji, zwłaszcza tych długoterminowych, będzie spadała. Także długoterminowo raczej to nie ma sensu trzymanie takich obligacji. Raz, że mają mniejsze w długim terminie zwroty niż akcje. Dwa, że właśnie w kontekście rosnących stóp to nie jest najlepszy pomysł. Dwa, taki scenariusz niekoniecznie musi się powtórzyć. Także to też zwróćcie uwagę, że to jest właśnie taka moja mała spekulacja. Mam wrażenie, że tak będzie i trzymam tą część właśnie jako amunicja do mocnych spadków, żeby móc obkupić się za tanie akcje. Natomiast czy mi to wyjdzie, to zobaczymy w przyszłości. Tutaj tylko przypomnę, że właśnie te obligacje traktuję tak naprawdę jako cash. Ja nie traktuję tego jako inwestycja w obligacje i ten cash ma stanowić dziesięć procent tej części akcyjnej, czyli nawet nie dziesięć procent całego portfela, bo część akcyjna całościowo ma mieć osiemdziesiąt pięć procent, czyli tak naprawdę powiedzmy osiem i pół procent chciałbym mieć w gotówce, no i głównie tutaj w tych długoterminowych obligacjach skarbowych Stanów Zjednoczonych. I teraz jeśli na przykład bym utrzymywał takie dziesięć procent i mielibyśmy mocny zjazd w dół, no to nie ukrywam, że chciałbym, żeby z tego, z tych dziesięciu procent w krótkim terminie nam odbiło na przykład na trzynaście procent, żebym miał więcej o te trzy procent gotówki do zakupu tanich akcji. Mam nadzieję, że po tym odcinku będzie dla Was jasne, dlaczego utrzymuję tak nudne pozycje jak obligacje. Jeśli chcielibyście, żebym udostępnił tą tabelkę z wyliczeniem rodzinnych obligacji indeksowanych inflacją, to dajcie znać w komentarzach.